Z okazji Dnia Babci i Dziadka, cierpliwości, wytrwałości, dużo pieniążków i przede wszystkim, żebyście byli dumni Państwo ze swoich wnuków, żeby oni zawsze służyli Wam pomocą, tak jak Wy teraz jesteście pomocni dla nich. Żeby nigdy Wam nie zabrakło cierpliwości i zdrowia, żeby jak najdłużej mogliście się Państwo opiekować swoimi wnukami. Życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Teraz oddaję głos Pani Irenie, żeby dzieci mogły już zacząć swój występ.
Ja jeszcze raz witam serdecznie wszystkich naszych gości, nasze kochane babcie, kochanych dziadków. Spotykamy się tutaj dzisiaj na bardzo ważnej uroczystości, właśnie z okazji Dnia Babci i Dziadka. Jesteście Państwo takimi, no można powiedzieć, obok rodziców najważniejszymi osobami w życiu każdego dziecka. I będąc dziećmi nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę, ale gdy już jesteśmy dorosłymi ludźmi, wtedy wszystko staje się jasne. Dlatego w podziękowaniu za to wszystko, za opiekę, jaką nas obdarzacie, za miłość, którą dajecie swoim wnukom, przygotowaliśmy taką małą uroczystość. I zapraszamy teraz do obejrzenia tej uroczystości.
Wiersze, tańce i piosenki dla babci i dziadka. Od miesiąca wciąż ćwiczyła wesoła gromadka. Zaraz zaśpiewamy, zaraz zatańczymy. Dla babci i dziadka pięknie wystąpimy.
Zapraszamy.